Nie może być tak, że w momencie jakiejkolwiek rotacji gdzieś w zespole ta historia umyka, odchodzi, my nie mamy żadnego punktu. No wtedy usłyszałem, ale są e-maile. No tak, ale ten e-mail też może być skasowany, może laptop się popsuć, może się różne rzeczy stać. W związku z tym no, C R M, czyli miejsce, gdzie widzimy całą historię choroby pacjenta, tak, jakby no, był dla nas kluczową, jakby i ta dostępność, elastyczność też tego C R M-u, możliwość przeglądania procesu od leada do, przez oferty do, do zamknięcia jakby transakcji, to było dla nas kluczowe.
Pacjenta, tak. Cześć, witaj w podcaście Digital Trailblazers. Audycji, w której rozmawiamy z praktykami, którzy zaufali rozwiązaniom z ekosystemu Salesforce i wprowadzili swoją organizację na ścieżkę cyfrowej transformacji. Jeżeli zastanawiasz się, jak zaplanować implementację nowych technologii, na co zwrócić uwagę, jakich błędów unikać oraz jak przygotować swój zespół do zmian, jesteś we właściwym miejscu. Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku wraz ze mną jest Andrzej Słomka, Managing Director firmy Jet Line. Cześć Andrzej.
Cześć, dzień dobry.
W dzisiejszej, w dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiać o firmie Jet Line, o ich drodze do transformacji cyfrowej. Porozmawiamy sobie o tym, jak działali przed, jak teraz działają, no i to wszystko usłyszymy z ust Andrzeja. Także zanim przejdziemy do głównego wątku, Andrzej, jakbyś mógł powiedzieć kilka słów najpierw o sobie.
Ojej, to zawsze jest najtrudniejsze. Ale tak pół żartem, pół serio, to jakbym się podzielił sam na trzy części, to pierwsza część to jest taka całkowicie prywatna i tam jestem mężem, ojcem, mam pięćdziesiąt lat i to chyba tyle.
Mhm.
Okej, jeszcze biegaczem i żeglarzem, to przy tym przy okazji. W części takiej stricte zawodowej z wykształcenia jestem informatykiem. Aczkolwiek z informatyką miałem do czynienia tylko na samym początku. Prowadziłem firmę informatyczną, a później to już były wdrożenia systemów i zupełnie inne rzeczy. Przy okazji z edukacji jestem coachem, mentorem, osobą, która wspiera przedsiębiorców, startupy, menedżerów jakby na swojej ścieżce kariery.
Mhm.
I to tak w skrócie raz, dwa i część prywatna była, część zawodowa była, pasja to żeglarstwo, bieganie i ten coaching właśnie.
Jest trzy, zgadza się.
Jest trzy, ekstra.
Od dziesięciu lat jesteś managing directorem w Jet Line. Czym jest Jet Line, zanim...
O, Jet Line to jest firma mediowa, która odpowiada za egzekucję kampanii reklamowych, czyli odpowiada ten fragment kampanii reklamowej, gdzie marka chce dotrzeć z komunikatem do właściwych osób i my jakby właśnie to projektujemy i działamy, aby to się ziściło.
Mhm. A z jakimi klientami współpracujecie? Kto jest waszą...
Cały przegląd rynku. To już właściwie od każdej marki z, z każdej branży top trzy, która przyjdzie ci do głowy, to była w którymś momencie na naszych nośnikach.
Cały przegląd. Mhm. Mhm. Bo jakiś czas temu u was pojawiła się decyzja o tym, żeby iść w stronę zainwestowania, wyboru C R M-u, systemu C R M. Skąd się ta decyzja pojawiła? W sensie, gdzie wyniknęła potrzeba?
Wiesz co, użyłeś takiego słowa transformacja. Ja pamiętam, jak w Jetline to było tak, że My na początku działaliśmy na, na zwykłym arkuszu Excela.
Mhm.
Firma dzisiaj ma trzydzieści lat, więc arkusz Excela na początku to było już naprawdę duże, duże wyzwanie. Żeby on był sieciowo ogarnięty przez więcej użytkowników, no to już w ogóle był kosmos. Potem była e, tak zwana autorska aplikacja, tak? Czyli de facto to był taki zautomatyzowany Excel z jakimś dodatkowym interfejsem.
Mhm.
No i przez wiele, wiele lat nam to wystarczało. W pewnym momencie zaczęło nam brakować elastyczności danych. To znaczy my te dane tam mieliśmy, ale jakby informacja zaczęła być dla nas tak cenną rzeczą, że zaczęliśmy szukać na rynku rozwiązania, które pozwoliłoby nam w bardzo szybki sposób te dane analizować. Tak? I to w sposób nie tylko szybki, ale i na tyle elastyczny. Elastyczny to mam na myśli to, co przyjdzie mi do głowy, to wyciągnąć z tych danych raz, dwa, trzy.
Mhm.
No i e, użyłeś też słowa inwestycja i rzeczywiście to my, my w tamtym okresie czasu, a było to już chyba sześć, siedem lat temu, kiedy zaczęliśmy pracę z Salesforce'em, kiedy wybraliśmy Salesforce'a, e, przejrzeliśmy cały rynek rozwiązania, które były na rynku.
Mhm.
Salesforce wtedy nie był popularną jeszcze jakby instancją rynkową e, i podjęliśmy decyzję na podstawie wtedy obietnicy, tak?
Mhm.
Takiej, nazwijmy to amerykańskiej obietnicy elastyczności klocków, które można sobie poukładać jak się chce.
Mhm.
To był jeden argument, ale drugi argument był, mimo wszystko on był finansowy, dlatego że w tamtym czasie my mieliśmy do wyboru albo zakup dużego oprogramowania, czyli jednorazowy duży, duży wydatek, lub no pójście w, w małą część wdrożeniową plus abonament.
Mhm. Mhm.
No i jakby patrząc na pieniądze wtedy doszliśmy do wniosku, że zdecydowanie wolimy zaryzykować tą mniejszą częścią finansową i zobaczyć, co będzie.
Mhm.
No i to tak mniej więcej tak jakby była ścieżka tego, tej całej historii transformacji, która no dzisiaj z perspektywy patrząc i pandemii, i elastyczności, która mogła, bo była świetną decyzją.
Mhm. No, wymieniłeś jakby powody, dla których się zdecydowaliście, a jakbyś jeszcze mógł trochę wejść głębiej, o jakich działach mówimy? Bo wspomniałeś o tym, że pracowaliście na Excelach, czy to chodzi, nie wiem, o dział sprzedaży, czy... czy...
Okej, to, to, to rzeczywiście to, gdybym miał opisać w sposób plastyczny dla, dla każdego, czym się Jetline zajmuje, ale z punktu widzenia procesowego, to sprzedaż naszych produktów to jest mniej więcej tak samo jak wynajmowanie pokoi w hotelu.
Mhm.
To znaczy mamy zasoby, które dla różnych klientów na różne okresy czasu jakby przydzielamy, tak? I tam wchodzą nam zarówno oferty, jak i rezerwacje, jak i dalsza egzekucja, sprzedaż. W związku z tym ten system musi być na tyle elastyczny, aby każdy z tych naszych zasobów mógł być do dyspozycji każdej osoby w, w odpowiednim czasie, mhm. jednocześnie na różnych statusach jakby dostępności. Więc to było bardzo, to było takie zagadnienie bardzo trudne logistycznie wtedy na rynku, do którego my potrzebowaliśmy jakby odpowiedniej platformy. Mhm. Na początku pewnie Excel wystarczał, ale im, im więcej tych zasobów było, tym ten Excel się rozrastał, rozrastał, tych wierszy było coraz więcej.
Różne wersje powstawały. Nie?
Tak jest. No i, i stąd jakby to, to był jakby główna, główna rzecz, tak? Więc pierwsze, pierwszy jakby dział to był dział sprzedaży. Czyli tak de facto jakby całego dostępu do zasobów w trybie rzeczywistym, tak jak one wyglądają, to była jakby pierwsza decyzja. Drugim, drugim miejscem to był klasyczny C R M, tak? Czyli de facto nasza historia pracy z klientami. Jak powiedziałem Excel, no to od razu widać, że tam nie było historii, tak? Kiedy ja przyszedłem do firmy, od razu pierwszą rzeczą, którą powiedziałem jakby firmie, że naszym zasobem jest historia i naszym zasobem są kontakty. Nie może być tak, że w momencie jakiejkolwiek rotacji gdzieś w zespole ta historia umyka, odchodzi, my nie mamy żadnego punktu. No wtedy usłyszałem, ale są e-maile. No tak, ale ten e-mail też może być skasowany, może laptop się popsuć, może się różne rzeczy stać. W związku z tym no, C R M, czyli miejsce, gdzie widzimy całą historię choroby pacjenta, tak, jakby no, był dla nas kluczową jakby i ta dostępność, elastyczność też tego C R M-u, możliwość przeglądania procesu od leada do, przez oferty do, do zamknięcia jakby transakcji, to było dla nas kluczowe jakby w tym, w tym całym jakby procesie, który potrzebowaliśmy gdzieś, nazwijmy to, stransformować do cyfrowej jakby postaci.
Pacjenta, tak.
Więc to była jakby ta druga rzecz. Trzecią rzeczą było fakturowanie. Jakby Salesforce wtedy nie oferował niczego związanego z księgowością, jednak elastyczność dopięcia do tego faktur i do robienia jakby całości tego modułu sprzedażowego po tej stronie umożliwiła nam jakby to wybór Salesforce'a.
Czyli mówimy trochę o integracji systemu do fakturowania z Salesforce'em, tak?
Tak, znaczy, tak, tak, integra- ale jakby w to Salesforce dał, znaczy to Cloudity nam dało możliwość fakturowania w Salesforce'ie, a to już dalej eksportowaliśmy do systemu księgowego.
Żeby to
Oprócz tego oczywiście jakby nie, nie tylko jest sprzedaż, ale później jest egzekucja tej kampanii, więc e, cała logistyka, całe e, zaplecze, całe magazyny, całe zlecanie produkcji, e, później monitorowanie, gdzie są nasze elementy dekoracji, jak to zostało zlecone do firm zewnętrznych do, do, do wykonania, to wszystko też jakby było wtedy robione już jakby integrowane w, w Salesforce. No i jest do dzisiaj.
jest do dzisiaj. E, pojawiło się podczas naszej rozmowy już dwa razy słowo inwestycja.
Mhm.
E, to powtórzę jeszcze trzeci raz i trochę zapytam o coś, o co pewnie, coś, co pewnie ciekawi większość naszych słuchaczy, czyli jakiej skali to jest inwestycja, jeżeli mógłby pan powiedzieć.
Jeżeli ktoś się zastanawia nad podobnym rozwiązaniem, no to i z perspektywy czasu, jak, jakby pan to ocenił?
Ta inwestycja, hmm, nie, nie wiem jak powiedzieć o skali, tak? Nie, nie pamiętam w tej chwili jakby kwoty, faktury, powiedzmy abonamentu miesięcznego, ale de facto powiedzmy, że my dzisiaj w firmie na miejscu mamy około czterdziestu licencji podstawowych, e, więc pewnie strzelę, jak to będzie gdzieś tam e, i kilkadziesiąt jakby licencji innych, mhm. więc pewnie to jest kwota na poziomie, strzelam, sto tysięcy rocznie, powiedzmy, niech to, nie, około to kosztuje, więc to jest, to nie jest duża inwestycja, tak?
Ogólnie.
Jakby realnie ta, taka formuła, oczywiście to jest jedna rzecz, abonament, tak? No ale druga rzecz to jest jakby support i wsparcie e, takiej firmy jak Cloudity, bo nie wszystko jesteśmy w stanie zrobić sami. Nie, nie tylko, że nie jesteśmy w stanie, ale raz, że nie chcemy, dwa, nie mamy czasu i czasami jest dużo lepiej, taniej i szybciej i spokojniej zlecić to firmie zewnętrznej. Także realnie rzecz biorąc, co roku ten budżet mamy zwiększany jakiś tam proporcjonalnie i trzymamy go w ryzach i jest on dla nas właściwie jest marginalny, tak, tak bym powiedział. Nie jest to koszt dla nas istotny, a porównując nawet dzisiaj do, do tej inwestycji, powiedzmy wielkości, którą sześć lat temu mieliśmy wycenioną do zakupu gotowca, to na pewno do dzisiaj nie osiągnęliśmy kosztu tamtego oprogramowania jeszcze.
Customowego rozwiązania.
Tak, customowego rozwiązania. Więc, więc to była bardzo dobra decyzja.
Jasne. Tutaj wspomniałeś o tym, że najpierw była praca na Excelach, handlowcy się do tego przyzwyczaili, czy tam osoby pracujące na tych Excelach. Jak wyglądało przejście z tego, żeby przestać pracować na już pracę w systemie? Bo jak wiem z doświadczenia, no to zarządzanie zmianą, przekonanie ludzi, że ten system jednak da im wartość i warto w tym y, pracować, no nie zawsze wychodzi. Jak wy do tego podeszliście?
Ja wiem, że są podręczniki, są całe wykłady o tym, jak zarządzać zmianą, informować tak i, i, i jak to przebrnąć. Natomiast y, rzeczywiście po pierwsze za, zaangażowaliśmy cały zespół do tego, tak? To, to jakby pierwsza podstawowa rzecz, aczkolwiek zaangażowanie było już na etapie późniejszym. To, to znaczy my jako zarząd wiedzieliśmy, co chcemy uzyskać, co chcemy mieć na końcu. Zapisaliśmy to sobie dokładnie tam w trzech zdaniach, po co my to robimy, co chcemy mieć na, na końcu. Powiedzieliśmy sobie, po co to robimy, bo to było też jakby istotne, jakby co dzięki temu uzyskamy. I wcale to nie chodziło o, trochę jak w niektórych filmach, nie wiem, o zmniejszenie etatów, o, o jakieś oszczędności, które są takie bardzo mierzalne w Excelu, ale my, naszą oszczędnością były zasoby czasowe. To, to było jakby dla nas istotne.
Mhm.
My potrzebowaliśmy, wiedzieliśmy, że chcemy się rozwijać i dla nas najistotniejszym zasobem, którego potrzebowaliśmy, był czas.
W związku z tym, jak już sobie powiedzieliśmy, co chcemy zrobić, to do poszczególnych elementów poprosiliśmy osoby z firmy o wsparcie, o, o udział w, w takich, nazwijmy to, zespołach roboczych. I pewnego dnia powiedzieliśmy, od dzisiaj startujemy i nie ma wyjścia. I to była, i to trochę jest tak, że spaliliśmy most za sobą, tak?
Mhm.
Jakby dosłownie tak, nie ma powrotu.
Nie ma powrotu.
To znaczy mieliśmy dwie osoby, które miały dostęp do starego oprogramowania, ale jakby z całą premedytacją odcięliśmy wszystkich od starego oprogramowania. Jak to zawsze było, dużo płaczu, bólu, jęku, no, no, no jak to jest, ale i było dużo zrozumienia, bo jednak to, co ten zysk, który został uzyskany przez każdego użytkownika pojedynczego, bo każdy, żeby był ten interfejs każdego użytkownika był osobno zaprojektowany, no był ogromny, tak? Jakby tam zespół już po kilku dniach widział plusy tego działania, jakby szybkość. Oczywiście były błędy, było poprawiania, cała masa źle klikanych rzeczy, natomiast to dosyć szybko i sprawnie poszło.
A długo, właśnie długo za-, zajęła adaptacja zespołu do, do...
Około pierwsze czternaście dni była gehenna, ale w ciągu miesiąca uzyskaliśmy taką stuprocentową sprawność operacyjną, e, która właściwie od początku była z błędami.
Mhm. Mhm.
My, my nie przestaliśmy ani sprzedawać, ani rezerwować, ani realizować wszystkiego. Natomiast po miesiącu, po trzydziestu dniach mogliśmy powiedzieć, że jest już bardzo dobrze.
Mhm. A jak to, jak teraz wygląda twoje życie? Bo prowadzisz całą firmę, no i jak się twoje życie zmieniło przez te sześć lat od momentu wprowadzenia?
No, przede wszystkim z każdego końca świata mogę wejść do systemu i wiem od razu, co się dzieje w firmie. Tak? To jest jakby pierwsza podstawowa rzecz. Nie robię tego, <laughs> ale świadomość, że mogę to zrobić, tak, świadomość tego, że mogę to zrobić, jest już krzepiąca.
Na łajbie gdzieś daleko, nie?
Tak?
Mhm.
To, że w pandemii każdy z naszych ludzi mógł spokojnie pracować z domu, bez żadnej, to w ogóle nie była żadna rewolucja, to nawet nie była ewolucja, tak? Bo my już pracowaliśmy na chmurowym rozwiązaniu.
Mhm.
No, jakby nam też bardzo nas wsparła i pomogła i pokazało, że to jest jakby fajne.
Mhm.
Na pewno to, co się zmieniło, mogę powiedzieć, no dzisiaj znam Salesforce'a od podszewki, tak? Trochę jakby pół żartem, pół serio.
Pionier trochę, tak?
Myślę, że statystycznie umiem dużo w tym zrobić, oprogramowaniu. I nie tylko jakby na poziomie cegiełek czy interfejsu, ale też jakby gdzieś głębiej, z czystej pragmatyki taki nie robię tego, bo zajmuję się innymi rzeczami, ale są takie dni, kiedy po prostu ktoś mi da jakieś wyzwanie w Salesforce i potrafi utonąć na cały dzień, jakby gdzieś tam w pokoju, tak dla w ogóle dla...
Te korzenie z I T jednak gdzieś tam próbują się przebić.
Tak, tak, to, to niestety tam jest, tak, gdzieś z tyłu głowy. I później mówi tak, Andrzej, słuchaj, zajmij się czymś innym, to nie twoje, to nie twoje, tak, ale to, to zostaje chociażby nawet po to, żebym później jak partner mógł rozmawiać z taką firmą jak Cloudity, tak, to, to jest trochę tak, że mam takie wewnętrzne przekonanie, że nie dam się wodzić za nos jakby w, w czasie takich spotkań.
Mhm. Mhm.
No i pewnie nie, nie jedna osoba z, z Cloudity mogłaby powiedzieć, że te nasze spotkania są dosyć nietypowe czasami, tak? Z tego powodu, dlatego, że też w głowie potrafię oszacować mniej więcej czasochłonność zadania, tak?
Czasochłonność danego.
To, to jest tak, że ja tam, gdzie wiem, że to nie jest dużo, no to powiem, że sorry, ale nie jest dużo, ale tam, gdzie widzę, że jest to robota do zrobienia, kod do napisania, no to to szanuję umiejętności i wiedzę innych w tym, w tym momencie. Więc to jakby jedna rzecz, która się zmieniła. Druga rzecz się taka zmieniła, że my mamy bardzo dzięki temu policzone wszystkie procesy w firmie, tak? Jakby jest dużo więcej zasobu czasowego u nas na, na inne rzeczy. A dwa, że decyzje jakby u nas się dzisiaj podejmuje znacznie bardziej w policzalny sposób. Dzięki też Salesforce'owi. Tam jest wszystko policzone w oparciu o dane, tak.
W oparciu o dane, tak? Konkretnie.
I, a jak nawet nie mamy tych danych, to potrafimy je sobie stworzyć, tak? Czyli jakby takie zagregować i dojść do takiego poziomu głębokości tych danych, że to, co potrzebujemy, to wyjmiemy, tak jakby z tego systemu. Więc to, to jest jakby ta, ta rzecz, która się zmieniła. To głównie to, tak.
Mhm. To, to teraz tak wracając trochę i ogólnie podchodząc do, do całego tematu, gdybyś miał podejść jeszcze raz do wdrażania systemu, to czy byś podjął jakieś decyzje inaczej? Może jeżeli chodzi o takie wnioski twoje z całego procesu implementacji, czy może coś byś doradził osobom, które rozważają implementację, jak do tego podejść, czy w twoim pierwotnym podejściu jest miejsce gdzieś tam poprawę?
Tak, to, to yy, rzeczy, których się nauczyliśmy w międzyczasie, to jest tak, że brief i, i to, co jest do zrobienia, yy, trzeba opisać do bólu. I to yy, trochę jak jest tam napisane umownie czarne, to ten czarny trzeba zdefiniować, tak? To, to, to nie jest tylko, że czarne, tak? Ja, ja się przekonałem, że największym przekleństwem yy, jakby wdrażania takich systemów jest to, że, że ze strony klienta jemu się wydaje, że jak ja coś mówię, to firma wdrażająca to rozumie. A tu trzeba przyjąć założenie, że firma wdrożeniowa kompletnie nie rozumie, bo mój slang mówienia, skróty myślowe, nazewnictwo produktów i wszystkie takie rzeczy.
Mhm.
Ja, ja wiem, że po drugiej stronie mam profesjonalistę, ale jednak mimo wszystko dzisiaj mogę z perspektywy czasu powiedzieć tego pierwszego dużego wdrożenia, które było, że, ale to działało w dwie strony, zaznaczam, tak, że jakby te tak zwane szare strefy nieopisania były dla nas bolączką, tak, jakby oczywiście z jednej strony można powiedzieć, że były bolączką dla nas, bo się okazało, że trzeba będzie coś dorobić w drugim stage'u, jakby za, za moment, no ale z drugiej strony była, była firma wdrożeniowa, która niektóre rzeczy musiała przyjąć na klatę i, i były niewycenione, a musiała wdrożyć, tak, więc jakby myślę, że dzisiaj taką główną radą, którą ja bym powiedział jako numer jeden, no to jest tak, aby obie strony do bólu sobie rozpisały to, co chcą, żeby było zrobione na końcu, tak, jakby w tym, w tym, w tej rzeczy. I druga rzecz, która, którą mam już dzisiaj z tyłu głowy, to aby nie robić skrótów. Ja podam przykład, tak?
Mhm.
Załóżmy sobie, że mamy cztery rodzaje dokumentów. I teraz y, opisujemy i robimy sobie zmianę w jednym rodzaju dokumentów, a my w nawiasie napiszemy i w pozostałych. No i to i w pozostałych jakby, ponieważ to nie jest dokładnie, z mojego punktu widzenia to, to jest taka sama zmiana logiczna, ale jednak z punktu widzenia wdrożeniowego to jest kompletnie coś innego. No i tutaj był bardzo często rozjazd całkowity, tak? Dzisiaj wiem, że jak mam taką zmianę i opisywać muszę ją w czterech dokumentach, to opiszę ją dokładnie w czterech różnych dokumentach, tak?
Mhm. Mhm.
Ja, i to jest jakby taka, taka druga rzecz. A trzecia rzecz to jest jakby na pewno przemyśleć, czy każdą rzecz chce się wdrożyć. To jakby trochę jak z zasadą brzytwy Ockhama, najlepiej wdrożyć dwadzieścia procent, to załatwia czasami osiemdziesiąt procent jakby tematów, bo niektóre rzeczy nie są warte czasu, zasobów i, i tej pracy. I rozbicie się później na detalu powoduje, że jest zniechęcenie u wszystkich dookoła. Ja mam za sobą, ja mam za sobą akurat nawet w Salesforce razem z Cloudity rzecz, którą wdrażaliśmy i którą zagruzowaliśmy, zakopaliśmy. Nie zrobiliśmy tego, a wydaliśmy spore pieniądze. Pewnie dzisiaj jest to znowu tam na naszej liście takich nawet nie, nie rozterek, a refleksji i takich nauk, tak?
Mhm.
Gdzieś wiemy, po co to chcieliśmy zrobić, ale wyszło to, że to był nasz pomysł, czyli zarządu, a się okazało, że nigdzie tam dalej potrzeby do tego nie ma, tak?
Mhm.
No i to na zasadzie takiego, nazwijmy to, partyzanckiego nierobienia na koniec zostało zagruzowane. No i ja wierzę, że to okej jest, tak? Bo pewne rzeczy w sposób naturalny powinny wychodzić. Trochę tak jak metaforycznie powiem, jak w niektórych miastach sieje się trawniki, czy robi się nowe osiedla i się sieje trawniki, to po pewnym czasie patrzy się, którędy zostały wydeptane takie naturalne ścieżki przez mieszkańców i dopiero później się kładzie tam chodniki, tak? I tutaj to wierzę w taką samą metodę trochę przy wdrażaniu czasami, tak? Więc lepiej wdrożyć na poziomie ogólnym niektóre rzeczy i popatrzeć później, czego brakuje, żeby ro- zrobić te pierwsze dwa duże kroki, wstrzymać się i dopiero za chwilę powiedzieć, dobra, to doróbmy jeszcze te dwie, trzy rzeczy.
To jest ten kierunek.
I to wcale nie jest, ja powiem, to, to nie są większe pieniądze, wbrew pozorom. To na koniec końców to jest, jak się weźmie sumę zasobu, czas plus pieniądze, to na końcu wychodzi to samo. Tak? Jak w tym.
Pomijany. A co jeżeli chodzi o odpowiedzialność? Powiedziałeś, że wdrażali, wdrażaliście system. Czy ty byłeś odpowiedzialny za całe wdrożenie, czy był jednak jakiś project manager?
Z naszej strony byłem ja plus jeszcze jedna osoba.
Mhm.
Jakby na takim poziomie, ja, ja to nazywam ciągnięcia wozu, tak? Czyli de facto my odpowiadaliśmy za terminy i za jakby dowożenie kolejnych jakby celów w ramach wdrożenia, ale to już poszczególni ludzie robili różne składowe, które były do tego potrzebne.
Natomiast też ja i jeszcze jedna osoba byliśmy osobami, które um, były kontaktem dla Cloudity. To, to, czyli to nie było tak, my weryfikowaliśmy każdą potrzebę czy każdą uwagę z organizacji wychodzącą, no bo wiadomo, że niektóre uwagi są na, na poziomie trochę jak, jak są zmianą, zarządzaniem zmianą, są jakby chęcią powrotu do starego, tak? I niektóre rzeczy z, z, tak z lotu ptaka my wiedzieliśmy, że i tak trzeba wykonać, a na poziomie pojedynczego użytkownika one mogły być blokowane yy, i, i udowadniane, że to jest bez sensu, że, że tego się nie da. Więc my każdą taką uwagę, każdą informację przesiewaliśmy przez sito, no i wiedzieliśmy wtedy, że albo ją odbijamy z powrotem, nie robimy, albo szliśmy dalej i, i wdrażaliśmy to ze sobą. I to, to jest jakby taka, teraz przychodzi mi do głowy, to jest taka dodatkowa uwaga, aby taki project manager, ale ktoś, kto jest bardzo mocno zmotywowany w ramach organizacji, był i, i chciał to wdrożyć, tak, na, na koniec końców.
Bo teraz wygląda tak, że macie project managera dedykowanego, tak? To już nie jesteś ty, osobą, która ciągnie ten wózek, jak powiedziałeś.
Nie, to jestem ja. To właśnie to, to dalej jestem ja.
Dalej jesteś.
Na tej zasadzie, że my ustaliliśmy sobie taką, że my zbieramy do takiego jednego stage'a powiedzmy raz w roku wszystkie rzeczy, które chcemy, ewentualnie dwa razy w roku. Sprawdzamy sobie, czy to jest jakby zasadne i właściwe, a to i, i wtedy jakby znajdujemy zasoby na to. Ewentualnie przeze mnie lub przez drugą osobę przechodzą wszystkie potrzeby, które mogą iść dalej jakby, czyli być kosztowne w zleceniu jakby do supportu, tak?
Mhm.
I z tego powodu, że my dużo rzeczy potrafimy zrobić sami wewnętrznie, no ale też weryfikujemy, czy to nie jest błąd ludzki, tak? To, to też się czasami zdarza. No jednak użytkownik pomimo x lat używania może jednak czegoś gdzieś nie odkliknął, tak? I, i to się dzieje. No, są takie rzeczy jak kolejne wersje oprogramowania, zmiany w Google'u, bo my też korzystamy jakby z połączenia z, z, z mapami, więc mogą się zdarzać różne takie rzeczy, które trzeba zważyć i z doświadczenia po prostu zobaczyć, co robimy z tym dalej, tak? Więc, więc nie, to jestem ja i myślę sobie, że to zostanę ja, bo to jest jednak trochę hobbystyczne, tak? Jakby w tym, w tym wypadku.
Okej. Tak spełniasz tą swoją żyłkę I T.
Tak, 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 tak.
Słuchaj, powiedziałeś na samym początku, dlaczego Salesforce, natomiast w tym, nazwijmy to, w tej, w tej relacji istnieją trzy strony. Salesforce, jesteście wy jako klient, no i jest jeszcze partner wdrożeniowy. No i wybierając Salesforce'a, tak jak wspomniałeś, dlaczego zwróciliście uwagę i dlaczego wybraliście akurat ten produkt, natomiast no jest jeszcze ten partner wdrożeniowy. Jak podchodziliście do wyboru partnera wdroże-, wdrożeniowego? Co dla was było ważne? No, ewentualnie czym byś się po-, podzielił jeszcze ze słuchaczami? Na co zwracać uwagę?
Ja jednej rzeczy nie powiedziałem. Przede wszystkim, dlaczego byśmy wybrali Salesforce'a w ogóle, tak?
Mhm.
To może o tym nadmienię, że ja wspomniałem, że mieliśmy najpierw Excela, później program autorski, a później mieliśmy, później wybraliśmy Salesforce'a. Ten program autorski pokazał nam, że ludzie zespołu się zmieniają i może dojść do tego, że my nie mamy ownera tego oprogramowania tam po tej drugiej stronie, tak? I po- powiedzieliśmy sobie na spotkaniu, że już nigdy więcej. Że chcemy mieć takie oprogramowanie, które bez względu na to, jaką weźmiemy firmę, to zawsze kogoś znajdziemy, kto będzie wiedział, jak to zrobić. No i stąd był między innymi Salesforce, tak?
Mhm.
Wybór był dosyć prosty, bo my zapytaliśmy Salesforce'a, kogo nam rekomenduje w Polsce. Dał nam trzy kontakty. No i de facto chemia spotkania tutaj zagrała jakby na, na takim pierwszym spotkaniu. I my dosyć szybko, ja mam wiarę w intuicję, tak? To, to, to znaczy jakby my pewnie dziesięć minut po spotkaniu już wiedzieliśmy, z którą firmą będziemy pracować. Gdzieś tam nam to zagrało. No i pewnie lata pokazują, że to była dobra decyzja, tak? To taka, czasami to jest szorstka przyjaźń, ale, ale w sumie było bardzo okej.
Mhm. No to teraz jakbyś powiedział kilka słów o tym, jakie macie plany na kolejne lata. Tak, bo jesteście na pewnym etapie transformacji i co dalej? Gdzie ty jako managing director widzisz Jetline za te kilka lat?
Ojejku, ja bardzo bym chciał. My dzisiaj jesteśmy w kategoriach swoich produktów, pewnie jakbym powiedział, to jesteśmy numerami jeden, tak? Ale w kategorii takiej rynkowej pewnie jesteśmy czwartym lub piątym podmiotem, tak?
Mhm.
Jakby gdzieś tam. No i jakby miał powiedzieć o marzeniu, to pewnie chcielibyśmy na podium być. I to jest nasz plan, tak? Jakby w tej, w tej całej e, sytuacji rynkowej.
Mhm.
E, na naszy, w naszej branży w tej chwili odbywa się naprawdę transformacja jakby taka digitalowa, cyfrowa, bo u nas tradycyjne tablice reklamowe, które były wyklejane, papierowe, w wielkich miastach zamieniają się na nośniki digitalowe. Co za tym idzie, zmieniają się ludzie to obsługujący, ale i zmienia się cała technologia idąca jakby z tyłu za tym. Eee, zmienia się sposób sprzedawania jakby tego produktu, tak? Kiedyś to się planowało, kiedyś planowało się te kampanie na trzy, cztery, pięć miesięcy do przodu. Dzisiaj potrzeba rynkowa jest taka, że chcę mieć kampanię za dwa dni. A co za tym idzie? Procesy schowane pod Salesforce'em dalej muszą być zautomatyzowane. Już dzisiaj planujemy automatyzację z naszą platformą do zlecania emisji, którą mamy jakby osobnym oprogramowaniem, więc tam, tam już szykujemy swoje jakby kolejne kroki do, do pełnej automatyzacji.
Dalej rynek potrzebuje dzisiaj danych, które my dostarczamy w drugą stronę, czyli do klienta. I tutaj też mamy osobną platformę zbierającą te dane, która też, też tak, to jest nasza autorska, ale ona też jest do połączenia za moment i jest łączona w tej chwili.
To jest wasza autorska, czy nie? Mhm.
Kończymy integrację już z oprogramowaniem. Więc jakby wyobrażam sobie, że my dziś za dwa lata będziemy mieć już taką jedną platformę, czyli jedno okienko, w którym ja za jednym kliknięciem będę widział wszystko, co się dzieje już nawet w tych digitalowych kampaniach. I to jest jakby nasz cel. Chcielibyśmy być najbardziej innowacyjną firmą w naszej branży gdzieś. I właściwie robimy wszystko, żeby być. To jakby na dzień dzisiejszy tak, tak jesteśmy pewnie postrzegani w niejednym, w niejednym miejscu.
Jasne. Bardzo dziękuję ci za udział w dzisiejszym odcinku. No i trzymam kciuki za spełnienie celi.
A to i nie dziękuję, mogę odpukać, na pewno to zrobimy. <laughs>
Dzięki. To już wszystko na dziś. Już wkrótce następny odcinek. Jeżeli chcesz być na bieżąco, zapraszamy do zasubskrybowania podcastu w serwisach streamingowych. Do usłyszenia.